drugiej poprawce wnioskodawcy proponują dodać punkt czterdziesty szósty. Pracę przy obsłudze pieców grzewczych, młotów, pras, kuźniarek, walcarek, obręczy i kół, walcarek, gwintów i wierteł, ręcznej obróbce na gorąco oraz regeneracji oprzyrządowania kuźniczego. Komisje wnoszą o odrzucenie tej poprawki. Do zadania pytania zgłosiła się jedna osoba. Nie widzę dalszych zgłoszeń. Zamykam listę. Pani poseł Zdzisława Janowska.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Premierze, Panie Minister.
Bardzo proszę o pytanie.
Ja będę, ja będę poruszać, starała się poruszyć Państwa sumienie.
Byle poprzez formułę pytania, pani poseł.
Choć i w związku z tym, ja w związku z tym chcę zresztą nawiązać do poprzedniej poprawki. Państwo wskazywali, ażeby pan premier był uprzejmy odpowiedzieć na to. Ja bym przy tej okazji mogę zrobić małą taką e, wspomnienie o działalności pana premiera i nie wiem, czy gdyby się czasy nie zmieniły, czy pan jeszcze byłby w stanie na tych wysokościach pracować.
Pani poseł, ale to nie jest czas na wspomnienia, tylko na pytania. Pani poseł, proszę nie wspominać, tylko zadać pytanie.
E, poprawka, która mówi, schodzimy teraz pod ziemię, proszę państwa, do obsługi pieców grzewczych. Z wysokości do najcięższej pracy hutniczej w warunkach pieców grzewczych, młotów, pras, kuźniarek, walcarek gwintów, wierteł, ręcznej obróbki na gorąco i oprzyrządowania kuźniczego. Ja bym bardzo marzyła o tym, żeby w tym momencie moja wypowiedź i państwa twarze były sfilmowane. Marzyłabym o tym.
Ale pani poseł, bardzo prosimy o pytanie.
I żeby one były rozesłane do osób, które wczoraj, które wczoraj przemawiały i prosiły o uwzględnienie jeszcze i zmianę sytuacji. W związku z tym zapytuję, dlaczego, dlaczego tego rodzaju prace nie zasługują na emeryturę pomostową w sytuacji, kiedy rzeczywiście ci ludzie płacili składki.
Dziękuję bardzo. Pani poseł, na przyszłość proszę bardzo o pilnowanie czasu, tak aby pytanie właściwe było zadane w czasie na to przewidzianym.